Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy i pokażę Wam tutaj naprawdę prawdziwe perełki, kosmetyki, które w większości od bardzo dawna chciałam przetestować, ale większość z nich jest dosyć droga, ale miałam fajną okazję, żeby je przetestować, dlatego że drogeria Krokusowe, coś takiego oczywiście podlinkuję Wam na dole, żebyście wiedzieli konkretnie, o co chodzi. Z okazji swoich urodzin miała bardzo fajną promocję, więc postanowiłam z tego skorzystać. Zakupiłam dużo rzeczy, które właśnie już od dawna chodziły mi po głowie. Paczuszka przyszła mi tak pięknie zapakowana, jak widzicie, z kokardą. I co to była za promocja? Tutaj z okazji chyba pierwszych urodzin drogerii była promocja, że jeśli zrobicie zakupy za minimum 250 zł, to będziecie mieć gratis. I tym gratisem jest serum z BioUp i to jest to serum mango, a w zasadzie eliksir rewitalizujący mango, granat i opuncja. Bardzo dużo osób to polecało, a to w cenie regularnej kosztuje prawie stówę, więc no jak tylko zobaczyłam, że to jest ten gratis, no to od razu zrobiłam w ogóle zakupy. I ja robiłam zakupy w drugi dzień promocji, czyli w ostatni, bo ta promocja trwała tylko 2 dni, o godzinie 23:40, więc naprawdę już przed samym zakończeniem. Niestety nie będziecie mogły już z tego skorzystać w związku z tym, no ale pokażę Wam po prostu, co będę testowała. Drogeria naprawdę fajnie mi to wszystko zapakowała, dostałam kilka gratisów, więc myślę, że znalazłam fajny, nowy sklep internetowy, z którego po prostu będę częściej robiła zakupy. Ostatnio z Lawendowej Szafy to pokazywałam Wam większość takich rosyjskich i estońskich kosmetyków, z tego co się zorientowałam. Tutaj mam wszystko polskie, o ile się nie mylę. No i tak, to serum z BioUp to był właśnie gratis do zakupów i to jest lekkie, energetyzujące serum na bazie wyciągów owocowych i roślinnych. Jest tutaj również kwas hialuronowy. Tak, szybko się wchłania, zapewnia głębokie nawilżenie, także nie mogę się doczekać, aż wykończę to, co mam teraz i zacznę to używać. No mango po prostu uwielbiam, a to wygląda jak po prostu, wiecie, ekstrakt z mango, także ciekawe, czy będzie pachnieć też mango, zobaczymy. I drugi gratis, jaki dostałam za zakupy chyba za 100 zł, to jest torba z krokusowe i ja bardzo lubię takie torby płócienne, co prawda nie używam ich na zakupy, dlatego że są dla mnie za małe. Dajcie znać, czy Wy tu mieścicie zakupy. Ja musiałam chyba z 5 takich toreb wziąć, żeby zmieścić swoje zakupy w to. Chyba że jakieś tam bułki i te sprawy, ale bardzo często używam te torby, bo jak wiecie, jak mam małą torebkę, a do pracy chcę sobie wziąć jedzenie, to wtedy biorę i małą torebkę, i to, i tak wiecie, razem sobie przewieszam. Także lubię, na pewno się przyda. Twoje naturalne piękno krokusowe, także coś takiego. I dodatkowo jeszcze na wszystkie rzeczy, które Wam pokażę, było minus 17%.
Powiem Wam, że na te kosmetyki strasznie ciężko jest znaleźć jakąś promocję. Rzadko kiedy drogerie robią promocję na te kosmetyki, chyba że ja obracam się w jakichś niezłych drogeriach, także dajcie znać, jeśli widziałyście gdzieś promocję na te rzeczy, bo ja zaobserwowałam dużo sklepów na Instagramie i czekałam na jakąś właśnie promkę i nie mogłam się doczekać. Dobra, słuchajcie, zacznę od rzeczy. Aha, jeszcze zanim Wam pokażę, to Wam pokażę, że tutaj też była taka saszetka. Po prostu pachnie bosko, lawendowa. I jak otworzyłam to zamówienie, to wszystko pachniało lawendą, więc też bardzo fajnie, że sklep daje coś takiego dodatkowego. Także to sobie chyba do samochodu po prostu zaniosę. I zacznę od rzeczy pod oczy, do oczu, dlatego że głównie z tego względu też robiłam to zamówienie, bo kończy się krem mój pod oczy, a ja nic nie mam w zapasach. I tutaj mam Ofiga żel, uwaga, granat pod oczy i ja bardzo dawno temu już chciałam go wypróbować. Kosztuje 70 zł mniej więcej w cenie regularnej. I to jest taki rzadki żelowy żel, który właśnie będę chyba głównie na dzień używała. Tu jest również zielona herbata i kofeina, więc wszystko co najlepsze pod oczy. Skład oczywiście super, także to jak przetestuję, to oczywiście dam znać, jak widzicie, to jest z pipetą i minus 17%. I wzięłam sobie jeszcze jeden kremik i wzięłam krem z Shadira. Kremów do twarzy mam w zapasie kilka, więc chciałam coś z Shadira koniecznie do twarzy, no i zdecydowałam się w końcu na krem pod oczy. Chyba go sobie otworzę na noc. To jest naturalny krem dla okolic oczu, na dzień i na noc. I ja wybierałam takie rzeczy, które są dobre dla opuchnięcia, jak i również na sińce, bo jak wiecie, mam z tym problem, więc będę mogła tutaj sprawdzić, czy to cokolwiek da, bo mało który krem tak naprawdę sobie z tym radzi. Tutaj, jeśli chodzi o Shadira, oczywiście skład super. Tutaj jak patrzę na ten skład, to jest tak dużo po prostu tych wyciągów i widzę lawendę na samym przodzie, także fajnie, jak wiecie, lubię lawendę. Ten krem około 100 w cenie regularnej minus 17%. Fajna to jest ta zakrętka. Zastanawiam się, czy ona jest drewniana, ale chyba nie. W każdym razie coś takiego. Hydrolaty. Zamówiłam masę hydrolatów, kocham hydrolaty, uwielbiam, to jest sam relaks i oczywiście pielęgnacja, dobro dla Waszej skóry, więc no same najlepsze rzeczy. I zamówiłam dwa hydrolaty z A1. Bardzo chciałam je wypróbować, one są dosyć drogie, bo między 30 a 40 zł, więc to jest dużo, co prawda to są setki, ale tu mam jeszcze dwa hydrolaty z Lale, które są mniej więcej po 20-25 zł, też setki, więc no te są droższe. Ale chciałam je wypróbować i tutaj mam hydrolat błałatkowy ekologiczny i to jest jedyny hydrolat, jeden z nielicznych, który możecie stosować pod oczy, na oczy, bo on ma właśnie też takie łagodzące działanie na oczy, więc dlatego go wzięłam, bo jestem bardzo ciekawa, jak on będzie się sprawdzał. Polecany właśnie też na minimalizowanie zaczerwienień i obrzęków, właściwości też przeciwłupieżowe, bo hydrolaty nie tylko możecie do twarzy stosować, ale też na przykład na włosy. Także zobaczymy. Drugi hydrolat to jest to, co teraz sobie otworzyłam i wczoraj wieczorem właśnie go użyłam.
Słuchajcie, to jest hydrolat z kwiatów dzikiej śliwy i to jak on pachnie, bo to jest hydrolat oczywiście pielęgnujący, ale też aromaterapeutyczny. Ja tutaj mam kwiaty dzikiej śliwy, no nie wiem czy dzikiej, ale przyniosłam sobie właśnie to z ogródka i powiem Wam, że to jak to pachnie, to pachnie jak perfumy, jak damskie perfumy, ale nie takie, które jakoś uderzają Was, wiecie, w nos i po prostu są takie mocne, że zaraz Was rozboli głowa, tylko to jest czysty relaks, takie kwiaty w najpiękniejszym wydaniu dla mnie, bardzo mi się podoba zapach. No i oprócz tego to ten hydrolat ma pH zbliżone do takiego naszego naturalnego pH skóry, więc też jest bardzo dobry na przykład dla skór przetłuszczających się. On powinien być taki antybakteryjny, oczyszczający, ale też nawilżający. Także szerokie zastosowanie. Nie wiem, czy na włosy będę stosować, na razie stosuję tylko na twarz. I tu piszę, że najlepiej chować je do lodówki. Dajcie znać, czy chowacie je do lodówki, ja na razie trzymam je w szafce. I jeśli chodzi o te hydrolaty z Lale, to mam tutaj hydrolat z malin, który jest głównie taki nawilżający. I drugi hydrolat to jest z czarnej porzeczki. I ten z czarnej porzeczki też ma takie szerokie zastosowanie, bo z jednej strony jest ściągający, ściąga w takim pozytywnym sensie, jeśli macie właśnie tłustą czy mieszaną skórę, ale też jest do skór dojrzałych polecany, z drugiej strony jest taki właśnie nawilżający, więc też mnie zainteresował i mam nadzieję, że będą fajnie pachnieć. Zobaczymy. Dalej zamówiłam sobie również z A1 mydełko, nie masełko. I to jest moje pierwsze mydło do ciała. Do tej pory używałam tylko żeli pod prysznic i tylko drogeryjnych, więc no nic specjalnego, jeśli chodzi o składy, ale bardzo chciałam wypróbować. I w końcu mam mydło z awokado i dlatego wybrałam awokado, że ono jest takie odżywcze. Jeśli macie skórę atopową, to jest też z dodatkiem koziego mleka i oliwy z oliwek, no więc i aha, i jeszcze wosk tutaj jest, więc wyobrażam sobie, że no naprawdę powinno być delikatne i takie nawilżające. <clears throat> Myślałam, że będzie fajnie pachnieć, ale bardzo, bardzo delikatnie pachnie. Znaczy na stronie pisze, że ono powinno ładnie pachnieć, więc po prostu może podczas mycia będę bardziej czuła, jak już zmydlę to mydło, wiecie, namoczę. Dalej, rzecz kolejna to jest maseczka z mydłostacji. Pil maseczka owocowe podróże. I to też jest rzecz, której się naoglądałam na różnych vlogach, blogach, na Instagramie i też od dawna sobie myślałam, że ją wypróbuję. I to jest maseczka też o bardzo szerokim zastosowaniu, o bardzo fajnym też składzie. I dlaczego jest o szerokim zastosowaniu? Słuchajcie, tutaj jest na bazie białej glinki, czyli tej takiej najdelikatniejszej, ale jest tutaj na przykład granat, który będzie nam peelingował tą skórę, jak i również, czekajcie, co tutaj jest takiego odżywczego, żebym Was nie skłamała.
O, masło kakaowe jest na przykład i ekstrakt z baobabu, który zawiera masę witamin. I to jest właśnie takie bardziej odżywcze i regenerujące. Z jednej strony oczyszcza, a z drugiej strony też odżywia, więc no jestem bardzo ciekawa. I tutaj nie wiem, czy to zobaczycie, ale tutaj są takie małe kropeczki w tej masce i po prostu zobaczymy, czy będzie na tyle dobry ten peeling, że już nie będę przed tą maską robiła peelingu. No chyba tak właśnie tym trzeba sobie speelingować twarz. Więc też mega ciekawa. Koszt około 50 zł, no i oczywiście miałam jeszcze te minus 17. I do tego zamówienia dostałam dwie próbeczki. Co prawda zrobiłam zamówienie za 300, ale no fajnie, że miło, bardzo miło, że sklep dodał próbki. Nie wiem, czy przy tańszych zamówieniach też dodają, ale dostałam krem z Clochee nawilżający i tutaj z CCB też krem z mocznikiem i bardzo się cieszę, bo powiem Wam szczerze, że dla mnie te próbki zazwyczaj to takie zbędne, zajmuje mi gdzieś tam miejsce i tak dalej, ale jeśli chodzi o te naturalne, droższe kosmetyki, to akurat się cieszę, bo nie będę w ciemno kupowała tego kremu, a Clochee też jest firmą, która mnie gdzieś tam interesuje, chciałabym sobie wypróbować jak najwięcej rzeczy, a no, że też jeden krem kosztuje około 100, no to wiecie, będę mogła sobie wytestować. I oprócz tego, że miałam te dwa gratisy, przesyłkę gratis, to jeszcze miałam minus 17%, to Wam już mówiłam, przesyłkę gratis miałam, tego Wam chyba nie mówiłam. Dobra, słuchajcie, i to wszystko, więc jak widzicie, no nie ma dużo tych kosmetyków, ale tak naprawdę niczego na ten moment więcej nie potrzebuję, więc bardzo się cieszę, że się w ogóle załapałam na tą promocję, bo raz, że za bardzo późno ją zobaczyłam, a dwa, że było do wyczerpania zapasów, więc po prostu jak robiłam już tak pod sam koniec tej promocji te zakupy, to tak naprawdę nie wiedziałam, czy jest to serum, czy nie. Na Instagramie napisałam od razu do sklepu, jak tylko to zobaczyłam, nie wiedziałam, czy mi odpiszą, od razu mi odpisali, że serum jest, więc zrobiłam to zamówienie i udało się faktycznie, ono tutaj do mnie przyszło, więc niesamowicie się cieszę. Także na pewno to nie są moje ostatnie zakupy w Krokusowe. W ogóle jeszcze może Wam pokażę, że w środku to wszystko było tak zapakowane. Widzicie, są takie tam te flipsy, chipsy, czy jak to się tam mówi, ale każda jedna rzecz była opakowana w coś takiego, w takie kartoniki, bo tu wszystko jest szklane, więc wszystko przyszło super zabezpieczone, pięknie pachnące w takim fajnym fioletowym papierze. Także ja na pewno jeszcze do tej drogerii wrócę. Dobrze, kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Oczywiście pamiętajcie o kciukach w górę, jeśli lubicie haule, jeśli film Wam się podobał. Dajcie znać, czy coś testowałyście z tych rzeczy. I do zobaczenia w kolejnym filmie.